Witajcie moi drodzy, witajcie. Dzisiaj nadajemy do Was z Radosławem z...
Leamington Spa.
Tak to się nazywa?
No.
Leamington Spa. Przyjechałam oczywiście z Radkiem dzisiaj, jesteśmy w... O Matko Boska, jaka miska wielka.
Damy radę. Proszę bardzo.
Nie dokończyłam nagrywać w knajpie, bo przyszły pierwsze dania, ale znowu odkryliśmy fajną miejscówkę. Mamy szczęście ostatnio, nie?
Mhm.
I w ogóle bardzo, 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 bardzo przyjemni ludzie.
Właśnie jedziemy obok.
Właśnie obok nich jedziemy, nazywają się Folklore House w Leamington Spa. Także moi drodzy, jeżeli gdzieś tutaj w okolicach mieszkacie, a wiem, że jesteście rozsiani po całej Anglii, to Was serdecznie zapraszam. Taka polecajka od Radka i ode mnie. Jego film już jest na kanale, także tutaj macie. A my jedziemy zobaczyć, nie wiem dlaczego, ale jedziemy do TK Maxa. Bardzo długo nie byłam na zakupach, aczkolwiek ostatnio robiłam audyt w sklepie i tyle rzeczy było, że byłam w szoku. Kupiłam jedną piżamę, ale w ogóle było tyle rzeczy, że byłam w szoku. Tak mi się zachciało iść do TK Maxa, Radek dzisiaj, chodź pójdziemy do TK Maxa, także nie odmawiam, z chęcią idę, z chęcią zobaczymy, co tam ciekawego jest. Nic nie potrzebujemy, nie?
Nie.
Nic nie potrzebujemy, ale mówię, no zobaczymy, czemu nie. Tym bardziej, że pada, lepiej ten taki deszcz w sklepie przecierpieć niż <laughs> na drodze. Napijałabym się dobrej kawy. Może gdzieś pójdziemy na dobrą kawę.
Tak.
Ale tam na pewno była dobra kawa, bo robili.
Wracamy?
I mleko sami spieniali.
Wracamy na kawę?
Także jedziemy zobaczyć TK Maxa. Powiem Wam, że leje. Zresztą zobaczcie, jaka jest pogoda, nie wierzcie mi na słowo. Z mamą wczoraj rozmawiałam, cały czas było bardzo gorąco, no ale ponoć jakieś wichury i inne takie nieprzyjemne sprawy się dzieją. Dzisiaj zresztą też mi gdzieś w wiadomościach wyskoczyło. Ja ogólnie się staram nie oglądać telewizji, jeśli chodzi o wiadomości. Ja jestem fanką serialów o seryjnych mordercach i kryminalnych, a pogoda i wiadomości i takie inne rzeczy mnie za bardzo nie interesują.
Kryminalny.
Interesuje mnie, kto kogo zabił i dlaczego. <laughs> I bardzo często wiem, kto kogo zabił, zanim powiedzą, nie?
No chcesz się nauczyć po prostu. Tak.
Detektyw. Wiecie chyba, że ja się dostałam do Metropolitan Police, czyli do policji angielskiej w Londynie. To jest taka troszeczkę inna policja, znaczy to sama policja, jako policja, ale nazywa się Metropolitan Police. No ale niestety później przyjechałam do kraju, bo mój brat miał wypadek i zostałam chwilę dłużej niż mogłam. I wszystko mi przypadło. Szkoda. Ale z drugiej strony nie szkoda. Chociaż Radek mnie ostatnio wysyła znowu do policji.
No właśnie nie wiem, czy bym chciał, żebyś szła do policji. Tutaj szacunku nie ma policja żadnego.
Wiecie co? Tutaj żadnego szacunku policja nie ma, ale napiszcie mi, w Polsce absolutnie nie poszła do policji. Teraz już bym mogła.
Mhm.
Kiedyś bym nawet nie mogła. Ale w Polsce bym nie chciała iść do policji, ale tutaj, nie wiem, czy wam mówiłam o tym, czy nie, jak 2 lata temu byli u nas policjanci, było to względem sąsiada, czy nie? Czy to był jakiś wypadek wtedy, co oni byli, co ja z nimi rozmawiałam o policji, co ten chłopak tak się nie mógł nadziwić, jaki mamy piękny dom. Ten młody.
O sąsiada chodziło jak zawsze.
No, w każdym bądź...
Czekam, muszę jak
Ale leje. W każdym bądź razie powiedział do mnie, że mówi dołącz, wróć. Jak powiedziałam mu właśnie, że się dostałam do Metropolitan Police, to powiedział wróć, dołącz do policji. Mówi naprawdę potrzebuję bardzo dużo policjantów. No ale też mi powiedział on, to on wtedy powiedział, on chyba powiedział, nie? Że nie polecają już teraz nawet, żeby nosić swój uniform, jak mundur, jak się wraca do domu, żeby ludzie nie wiedzieli, że jesteś policjantem.
Mundur do domu.
Także są tutaj cały czas targetowani, na pewno, targetowani, czyli są celem dla niektórych ludzi i organizacji policjanci. No ale no niestety, no tak jest.
Tutaj policja nie ma szacunku z tego względu, że jest zbyt pobłażliwa.
No nie mogę dać rady. Pobłażliwa, nie ma broni tutaj, znaczy nie to, że nie potrafią.
W Polsce nie ma szacunku z tego tytułu, że nadużywa swojej władzy.
Nadużywa swojej władzy. To myślę, że to były takie czasy kiedyś, teraz może już się to zmieniło. W ogóle dajcie znać właśnie, jak to teraz wygląda, bo różnie czasami Radek jakieś swoje programy ogląda i właśnie bardzo często tak to wygląda, aczkolwiek może już być inaczej. Ale jeśli ktoś tutaj pracuje w policji albo ma kogoś, kto pracuje w policji, to dajcie znać, jak to w Polsce wygląda. Czy zadowoleni jesteście, zadowolone, albo czy tutaj właśnie może ktoś ogląda. Wiem, że mnie dosyć dużo pielęgniarek oglądało. Dosyć dużo nauczycielek mnie oglądało. Kto to się jeszcze tutaj często przewijał u mnie z profesji? Bo ja się rzadko o to pytam, nie? I pamiętam, że kiedyś kilka lat temu właśnie tutaj mi dużo osób nadmieniło, że pielęgniarki i inne profesje. A tak to teraz nie mogę sobie przypomnieć, o to jeszcze nie.
No, pytanie dla widza drogiego.
No to takie w komentarzu zostawcie, czym się zajmujecie zawodowo. Ja pracuję w Distribution Center i szkolę nowych ludzi, kiedy przychodzą do pracy.
Ciekawe, czy jest u ciebie jakiś rolnik, który szuka żony.
<laughs> Może jest? A jak znajdzie? Dzięki nam tutaj gdzieś?
No, także szukamy żony dla rolnika.
<laughs> Co ty wymyślasz? Dobra, jedziemy do tego TK-a. Już was odwracam, żebyście zaczęli, jak ładnie się pogoda polepszyła.
Piękne lato.
Piękne lato mamy tego czerwca w Anglii. Jest dzisiaj, moi drodzy, 7 czerwca. I tak to u nas właśnie wygląda. Ja papier. No, żyć nie umierać, prawda? Ogólnie wam powiem, że nawet fajny ten TK Maxx tutaj, nie? Aczkolwiek ja spędziłam cały czas w sekcji kosmetycznej.
Zobacz, jaki ładny pałac tam jest.
Jaki pałac? <laughs> Aladyna.
Jakiegoś guru.
Bo potrzebowałam krem pod oczy. Także wzięłam to, przy okazji wzięłam szampon, odżywkę. A teraz idziemy zobaczyć do M&S. A może do Nexa lepiej?
Może do Oranża?
Może do Orange'a? Do Bootsa muszę iść po kredkę do brwi. Także idziemy do Bootsa też.
Wiedziałem.
Moje kredki do brwi, moi drodzy, to są z Nyxa zawsze. I przeważnie brałam brunet, a ostatnio chyba wzięłam czoklet, jak się nie mylę? Czekoladową chyba wzięłam ostatnio. I może też wezmę znowu czekoladową? Czy jedną taką wziąć, jedną taką? No nie wiem. A to jeszcze żele do brwi. Może też bym wzięła żel do brwi, żeby mi przytrzymywało. Dobra, wezmę żel do brwi. I wezmę brunetkę, czy jaką wziąć? No jak myślicie? No nie mam chyba za ciemnych tych brwi. Mam za ciemne? Czy nie mam? Ale lusterko zniekształcające. Chyba wezmę Wezmę czoklet. Zobaczymy, jak się będzie czekoladowa tym razem sprawdzała. Ogólnie mam taką jakąś fazę na jakieś właśnie takie rzeczy, wiecie, kolorówkę i inne, aczkolwiek ja mało co takiego noszę. Także nie wiem, co mi wzięło. Czy są jakieś tutaj promocje? 3 za 2 z L'Oreala, ale nie chcemy. W Nyksie coś jest? No nie ma nic w Nyksie fajnego. W momencie może na jakąś taką mgiełkę rozświetlającą albo coś w tym stylu. Zobaczmy, co jest Soap & Glory. Lubiłam swojego czasu. Milani, ale mała sekcja. A co tutaj takiego ładnego? Szmineczki, ale ładne, ale dosyć ciemne. Coś podobnego L'Oreal ma chyba, jak się nie mylę, w swojej ofercie. Bardzo ładny róż. Sleek przy okazji. Kto pamięta Sleeka? Kto miał paletki Sleeka? Ja miałam nie jedną swojego czasu. Tutaj mamy jakąś, widzę, promocję, że dostajecie Rimmel Oh My Gloss, jeśli wydacie 12 funtów na coś z Rimmela. A co to jest? To ładnie wygląda. Primer, highlighter i glow booster. Widzicie, jak to wygląda? No widzę, że są dwa kolory. Nie, to to samo, ale ładnie to wygląda. No ale nie, nie będę brała, bo nie będę używała. Bez sensu. Zobaczcie, jakie takie właśnie pomadki. Glaze Balm, czyli takie balsamy jakby, ale mocno, mocno błyszczące. To jest tester. Czekajcie. <gasps> Ale połysk! Już Wam pokazuję, jak to wygląda, ale przepiękny połysk. Patrzcie na to. Widzicie, jakie ładne? Chciałabym coś takiego, to był Caramel Glow, ale nie ma już takiego numerku. Ten jeszcze ładny, taki 04. Kurde, no jaka szkoda, że nie ma. A Espresso Kiss jak wygląda? Za ciemny jak dla mnie. No nie. No widzicie, coś mi się spodobało. To jest coś takiego w sumie jak te takie nabłyszczające lipsticki, bym powiedziała, z Diora. Tak mi się wydaje, że tym się tutaj sugerują. Przeszliśmy sobie do Marks & Spencer, tak jak Wam mówiłam, i moi drodzy, wzięliśmy sobie kawę pistacjową. Jeszcze kawy pistacjowej tutaj, w ogóle kawy bardzo rzadko kiedy kupujemy kawę w Marksie, nie?
Tak.
Także wzięliśmy sobie kawę pistacjową i zobaczymy, czy będzie dobra. A na ustach ląduje olej Kylie Skin. Poczekamy na kawę i damy Wam znać, czy będzie dobra. Wzięłam w ogóle zwykły i pojedynczy shot, bo jest dosyć późno już. Jest 17, co prawda do pracy jutro nie idziemy, nie muszę wstawać, ale już jest jednak trochę późno, a jednak mi się trochę chce kawy. Także damy Wam znać, jak pistacjowa kawa kosztuje. Jeszcze pistacjowej kawy nie piliśmy. Piliśmy już? Nie, nie piliśmy. Także miejmy nadzieję, że będzie przepyszna, a kosztuje ona tutaj 4,10. Dobra, przyszła kaweczka. Radosław, próbujesz? Cheers!
Ale chemia.
Chemia? No ja nawet nie chcę próbować jak chemia.
Słodka, nie czuć w ogóle migdałów tutaj ten awokado.
Jakich migdałów, awokado? Pistacje czuć? To ja nie chcę nawet próbować, naprawdę.
No to nie pij, zostaw, ja wypiję. I kup zimową.
Zimową mają też kawę mrożoną, a nie widziałam, że mają mrożone. Dobra, spróbuję, zobaczymy, może akurat. No masakra.
Zawsze jakieś wynalazki znajdzie.
To ty wybrałeś, to ja chciałam normalną kawę i ty znalazłeś o pistacjo.
Przepraszam bardzo, ja sobie wybrałem kawę, a ty wcisnęłaś mi to samo. I wzięłaś sobie jeszcze z lekkim mlekiem.
No to sobie wzięłam z lekkim mlekiem, tobie z dużym.
No. W domu ci zrobię lepszą.
Kawy pistacjowej nie polecamy, moi drodzy. Absolutnie. A dzisiaj mam na telefonie, chciałabym wam pokazać osłonkę na telefon. Dzisiaj mam z łapką Lunki. Albo Boryska. Albo Borynka, Lunki i Cześka. Wszystkich naraz. Ile jeszcze będziemy mieli piesków?
Ile będziemy mieli jeszcze piesków?
Mhm.
Aż my umrzemy?
No? Z 20?
To co, chcesz, żeby pieski tak krótko żyły?
Nie chcę mieć tyle piesków naraz. <laughs> Ja myślę, że będziemy brali takie biedy jak Czesio stare.
A jak wygramy to lotka, to 40.
Ale będziemy brali takie staruszki jak Cześko? Będziemy. Zastanawiam się, czy iść do New Looka, bo ostatnio w pracy moja znajoma miała taką koszulę, wiecie, tą taką znowu, jak one się nazywają? No te koszule, co tutaj ci piżamę pokazywałam.
Flanelową.
Nie flanelową, takie jakby pielucha to była, tak one wyglądają.
Tetra.
W każdym razie właśnie takie koszule mają. I się zastanawiam, czy by właśnie nie iść. Miała taki fajny kolor kaki, mówiła, że jest jeszcze taki off-white, mówiła, że jest jeszcze jakaś taka w zielone paski. Także być może sobie pójdę i wezmę, bo teraz akurat taka w sam raz pogoda, to akurat też będzie na plażę.
A wiesz, co ja zrobiłem w TK Maxie?
Aczkolwiek nie.
Zamiast ubrań?
Nie. Co szukałeś?
Zabawek dla psa.
I wziąłeś coś? <laughs>
Nie, ale teraz siedzę tutaj na parkingu i ty widzisz New Looka, ty widzisz Bootsa, a ja widzę Just for Pets.
Aha, bo ja nie widzę tutaj Just for Pets. I ranch jest, w ranchu długo nie byliśmy.
Bo chciałbym tego Czesia tak spoilować, żeby mnie lubił. A on nie chce.
O, nie to, że nie chcę, ale mam cały czas uczulenie. Wiecie co, wczoraj sprzątałam całą chatę. No i trochę chemii używałam. No i oczywiście gdzieś tu się dotknęłam, gdzieś tu się dotknęłam, bo ja mam taką tą. Czemu ciebie, Czesiu, nie chcę lubić?
Bo Czesiu był bardzo bity i poniżany i gnębiony przez faceta jakiegoś, chuja.
Na to wygląda, nie?
To jakiś kurde dziad krzywdził psa i pies się teraz boi każdego mężczyzny. Mnie włącznie.
Przykre to jest. Aż spać nie mogę przez to.
Że tak Czesiu cierpiał?
Tak, że jest taki skrzywdzony, biedny. Boże, słońca nie ma, a mi tak słońce daje.
Razie, nie?
Dziwne. Nie wiem, ja w domu lepszą kawę robię.
No, nasza maszyna lepszą. Chociaż teraz w miarę okej, może ją wymieszam, no ale to celowo syrop jest chyba, nie? Pistacjowy. Nie wiem w sumie, czego oczekiwałam po kawie pistacjowej. Przecież wiedziałam, że tam nie będzie masy pistacjowej. Nie wiem, czego A mieszam ci, żeby ci lepiej było.
Co ty grzebiesz w mojej filiżance? Sobie pomieszaj.
Pomieszałam. Jeszcze jakaś...
Jeszcze obliż, no wiesz, brudną łyżeczkę. Oblizałaś.
Oblizałam brudną łyżeczkę. Jezus Maria. Mój dzisiejszy dzień.
Ale te łyżeczki tu leżały, jak my tu przyszliśmy.
On je przyniósł. Ten mój dzisiejszy dzień to nie jest dobry dzień. Ale widzę, jaką mam buzię zaczerwienioną.
Au.
Długo nie byliśmy na takich zakupach. Wcale mnie to nie bawi. Boże, kiedyś żeśmy co tydzień wyjeżdżali, nie? Tyle kasy wydawaliśmy.
Nienawidziłem tego.
Jak nienawidziłeś, jak to ty zawsze wracałeś obkupowany?
Zakupów?
A nie ja. Zawsze ty byłeś obkupiony.
No, ale to moja wina. Ja nie chciałem jechać, a że wracałem, że było, no to dałem.
A, jeśli chodzi o olejek, który nałożyłam z Kylie ile minut temu? 5 minut temu może? No tak jak widzicie po piciu. Zszedł już, czy jeszcze jest na ustach?
Mokre masz usta. Od kawy czy od błyszczyku?
Nie, to od błyszczyku. No to Radek mówi, że jeszcze widać, a mi się wydaje, że już nie widać. W ogóle jego nie czuć na ustach. W ogóle jego nie czuć. Ale kupiłam sobie te 3 szmineczki z Rimmela. Bo tak przepięknie się świeciły. Zobaczcie, w ogóle rękę zmyłam, a patrzcie, tutaj cały czas jakby mokra skóra. No, wow. Uwielbiam w ogóle taki mokry look. Ja Wam powiem, że jak była ta taka faza na matowe szminki, to jedyne matowe szminki, które ja lubiłam, to były z Rimmela też to były to te takie trwałe, macie, które wiecie, które się utrzymywały, nieważne co jecie, co pijecie, to one trwały, trwały i trwały. Świetne one były. Jeżeli chodzi o szminkę jakąś na wyjście albo na jakieś interview, znaczy na jakąś rozmowę kwalifikacyjną albo na coś takiego, że idziecie i wiecie, że się nie musicie martwić, no to tylko i wyłącznie te szminki. Taki bardzo polecam. A na co dzień to ja lubię właśnie jakieś błyszczykowe, lśniące, błyszczące Juicy Lips. Przepiękne piwonie w Marks & Spencer, także biorę jakieś na pewno. 6 funtów kosztują, spoko. Dzisiaj właśnie szykuję śniadanko do pracy. No i co? Nie ma nic lepszego niż swojskie truskaweczki z własnej skrzyneczki, prawda? One są tak pyszne, jeszcze słodkie. Jeszcze cały czas mamy słońce. Znaczy cały czas, co jakiś czas nam wychodzi słońce, także jak na razie jest okej. A ten wariatunciu co tam robi? Także jak na razie jest okej, mam nadzieję, że tak zostanie, żeby się nie zrobiły kwaśne.